Siemano, z tej strony DJ Farmer i to jest odcinek specjalny, bo wiecie, ja tam mam nazwę Jakub Nowak, a tam jest 20 stron z Jakub Nowak, a mam już 10 widzów. Nie, 9. Nie, 10. Dobra, jakby co, to dziś nagrywam z Jenę 280.
Nie! Nie no, jestem w Minecrafcie, tylko to ja jestem Bartek 2.
No to Vertes 2 i jeszcze druga osoba, mój fan wielki. Przywitaj się.
Borsyczek.
Tak, i no chyba wczoraj, czy tam przedwczoraj nagrywaliśmy ze sobą odcinek. Wczoraj? Czy przed? Wczoraj. Dobra, nieważne. Kurde, gościu.
A gościu nie strzela!
To ja.
O!
<laughs> O Boże.
O,
Nie.
Gin!
Nie, to będzie za Olesia, za to, że zginął.
Ej, my przegrywamy 11 do 2.
Właśnie, bo ja was wszystkich wiem.
What the fuck?
Nie.
Nie,
A ja mam stopa!
bardziej to ten. No czemu kurde jakiś Adixon 12 dołączył do tego?
Zabiłem cię.
A ja mam stopa!
Szybko, szybko! Uda mi się, no nie uda mi się, nie uda mi się, nie.
O, ej, ja cię w ogóle nie trafiam, ty to jesteś ty?
O fuck.
Ej, no, kto mnie dednął?
Adinox. A.
Ja wychodzę z tego.
No dobra, ja też wychodzę. Dobra, i chodźcie, czekajcie. Chodźcie na...
Ej, Bani coś tam, nie pamiętam. Ej, to jest Rambo, to nie.
Nie, ej, to chodź na zonę A, przecież tam nikt nie wchodzi.
No właśnie, dobra, on tu wchodzi. Ale to się robi?
Chwileczkę.
Albo nie, chodźcie.
Dobra.
Ej, chodźcie na Snowy Canyon.
O!
Dobra, i chodźcie na Mega Room 2.
Nie zauważyłem.
Ja jestem na Mega Room 2 już. Canyon Snowy. Czy tam Snowy Canyon. Dobra, ja jestem w red, jak zwykle.
Poczekajcie, już wchodzę.
Jakby co widzowie, poprzedni odcinek... No, poczekaj, tak? No, poprzedni odcinek był... No, tam tytuł był Jestem mistrzem auto, ale dzisiaj nie będzie taki temat. Musicie zgadnąć trochę po moim głosie, trochę po tam graniu z Olesiem i Borysem. No, jaki będzie temat? Dobra, no to jedziemy. Dobra, jesteście? Dobra, Vertus 2 jest. Blue, okej, jak... Bo...
Ej, Borys, wbijasz?
No, ej, ale na ile? Aha, dobra.
Zegar 2.
Mega Room 2.
Wbij do niebieskiego!
No, ej, no wbij do niebieskich, przecież ja jestem tu najlepszy. To właśnie no byście mieli większe
Okej, nie wbijaj! Idź do Reda, bo będzie trzech na jednego.
Widzę go.
Ej, chodźcie, ej, Borys idź do, to ja pójdę do Reda.
Ej.
Ej, co? Ja nie mam szans wtedy.
No ale ty jesteś jakimś Kane.
A pamiętasz to, co mówiłem ci o moim odcinku?
I z Adixon.
No,
No nie, no!
ja wychodzę, a ty stąd prześladuje.
Kurde, on ma jakieś cheaty lub coś.
Tak, on ma cheaty.
On ma ci...
Chodźcie na H i chodźcie na Megan 2.
Meganom 2, okej. Jeżeli nas nie znajdzie, to będzie cud.
No i...
Ale głupie, że ciągle zmieniamy mapy.
No ale no co mam powiedzieć, jak nas prześladują?
No. Ej, jakby co, widzowie, to sorry za wtedy błąd matematyczny Borysa, tylko że akurat to jak ja się tam już, on mówił, że ja się coś tam głupio zachowuję akurat w samym środku odcinka i w ogóle, to przepraszam, ale to było 9, coś tam, coś tam, kurde! Jest, jest, no nie! No. <laughs>
Zabiłem cię, zabiłem.
Trafiliśmy się!
Kurde, ej, no bo ja przeładowywałem, nie, ja nie mogę brać tą broń. Nie, ja...
A ja asystę miałem.
Ej, dobra, Oleś, tutaj czekamy, tutaj czekamy.
Albo w sumie zostawię tą broń.
Dobra, ty bądź tutaj, ja tam. Mam chleb dla ciebie.
Tylko ja mogę zaatakować od góry! Mówiłem! Ała!
Kurde.
Dedłem cię.
Znowu. O Boże.
Jak tutaj jest koks? No koks.
Jakiś koks.
Tylko nie to
Jesteś koksem. Ale za to ja jestem silny i ty nie masz serca. Tak jak ja. Ra, ra, jest! Jest!
Ej, ja przeładowałem broń, to wiesz.
No, ej, no wiesz, ja wtedy... No, widzisz, teraz też przeładowywałem broń. I przedtem, jak ty mnie dedłeś, też przeładowywałem broń.
Tak, tak.
I co? To niesprawiedliwe.
Chodź, Bartu.
Borsuj.
Uważaj!
Ra, ra, ra. Siema. Dobra.
O, co zostało?
Borsuk. Padłeś mi tu. A, kurde, kurde, kurde. No nie, nie przeładowywuj, no Boże.
Nie widziałem cię w ogóle, Nowak.
Boże, ja ciebie też nie widziałem.
On był na dole. Dobra,
Run! Te, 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 te. Kurde, muszę przeładować. Te, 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 te. Siemano, z tej strony Dear Farmer i teraz cię dednę. No, mówiłem, że dednę.
ja też się dedłem.
No, <laughs> dedliśmy się nawzajem. Nawzajem i zawsze. Jesteście?
Tak.
Dobra. Lecę z baję.
Widzicie?
A ja cię! Nie boję się, w śmietniku się. Ojciec za nogę wyciąga mnie. O nie! Nie! To zdrada! Zdrada przeciw memu, samemu.
Zdrada przeciw borsukom.
No właśnie. Ła! No!
Chciałem uciekać!
Wyparował. Kur! No znowu przeładowywałem! Co to za głupia broń! Ale niestety chcę ją mieć. Bo nie używałem w ogóle Shoguna. Shoguna? Shoguna nie używałem w ogóle. Shogun to coś.
Ja czuję normalnie, że ty jesteś od razu koło mnie.
Ja też.
Że ty jesteś we mnie.
Ej, jest 6-6.
No.
No, dzięki tobie zremisowaliśmy. Jest, widzę cię!
Kurde! Nie mogłem zmienić na broń inną, kurde. No chcę tego Shoguna, ale nie chcę, żeby oni mnie dodali. Medali. Kurde!
Nowak, ile jeszcze do końca odcinka?
2 minuty.
2 minuty, okej.
Równo. Ale oczywiście, jak wtedy powiedziałem, że 2 minuty, to wtedy były równe. <laughs> Nie, dość tego. Dość tego.
Tak zauważył.
Wygrałem to
Jak to
Już się okrąża.
Jest! Ale co to było? Jak to wyglądało? Ej, zobaczycie sobie na odcinku, jak to wyglądało. Kur! Ile masz życia?
24%.
O!
Ja mam 100.
Muszę cię dednąć. Bo jeżeli cię nie dednę, to normalnie się zabiję.
Ej, dzięki mnie. No kurde, 8, kurde.
Od tyłu, ale jak ty spadłeś, Boże. Czekaj.
8, 8, kurde.
Kurde, lepszy już jest trochę pistolet od tego Shoguna. Bo Shogun nie ma celności.
Ej, no to powoli.
Jest! Jest!
A jak no mało.
Granat ty dwa.
Jak? Co to by...
Nowak, teraz koniec odcinka.
No, skąd wiedziałeś?
<laughs>
Ej, dobra, ale wtedy zrobimy stop i nakręcimy już 9. A potem jutro dobijemy do 10. Kurde, kurde, kurde! Daj, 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 daj. Kurde!
O, Nowak.
No co?
10 do 9.
Bo to mnie wkurza! Nie, dość tego! Biorę inną broń, nie ma bata. Biorę inną broń.
Nie, nie, nie.
Gdzie jesteś, jak bierzesz się mam broń? Może stój tam, ja tam pójdę.
Nie ma bata.
Nowak, 3, 2,